Witam Was wszystkich serdecznie w pierwszym tygodniowym vlog weeku, w którym tak naprawdę dwa razy będę w Krakowie. Tydzień jest wokół przyjeżdżania do Krakowa i jeżdżenia do domu, ale czeka nas dzisiaj praca przy klipie Patki, który wychodzi w ten piątek i czeka nas jeszcze event. Właśnie skończyłam jeść świetny makaron z białym serem, cebulą i ja zawsze daję do tego ketchup. Ludzie z Małopolski chyba i ze Śląska jedzą biały ser z cukrem, no. To jest dla mnie nie do pomyślenia. Ja daję do tego jeszcze żółty ser i wtedy naprawdę finezja. Nigdy bym nie zjadła makaronu z cukrem.
Myślę, że to może mieć vibe słodkiego makaronu z truskawkami.
Ale ja nie lubię makaronu z truskawkami. Babciu! Patka się kończy malować. Jedziemy do studia jeszcze wprowadzić parę zmian w piosence i później do innego studia kręcić klip.
Wszystkie drugie głosy można troszeczkę dać głośniej i zobaczę, jak to brzmi. A jest taki głos, ten magi. On jest chyba na samym końcu. Ja bym chyba chciała, żeby w tym momencie magiczny czas na słowie, żeby go wkleić tam wcześniej. Nie, nie pasuje z podstawą po prostu. To może wyjść bez tego, tylko sam czas, może podwójny głos? Coś tam się dziwnie robi z nim, takie.
Patrzcie, jaką Patrynia ma piękną scenerię. Tu huśtawka.
Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie.
Guys, skończyliśmy. Jestem tak szczęśliwa. Trochę się stresowałam na początku, ale to jest chyba najsłodszy teledysk, jaki będzie w moim życiu. Dzięki niemu. Dzięki Szymonowi numer 2. Bo Szymon numer 1 to mój chłopak.
Jest środa. Miałam dzisiaj totalny plan na nagrywanie, totalny plan miałam dzisiaj na wszystko. Nie wiem dlaczego, ale od tygodnia, od dwóch, męczy mnie jakaś bezsenność i to nie jest tak, że ja nie mogę zasnąć, bo śpię do 12, I wish, ale ja wstaję o 8 rano, a chodzę spać o 4. Mi się skończyło, ale jak coś, to ja to kocham. Taki tam przerywnik. No i zaspałam dzisiaj. Miałam w planie iść na terapię, byłam na terapii dzisiaj, jest środa, dzień terapii u mnie i jadę zaraz po Liv, która do mnie przyjeżdża i znowu jadę do Krakowa. No w sobotę jest So Hard, jest Kukon i Kas, mój chyba 20. koncert Kukona. Nie mogę na nim być, bo mam studia w weekend i w sensie mogłabym to zrobić tak, że jadę do Warszawy i wracam w nocy, ale mam studia od 8 do 13. Czy mi się chce tak bawić dla jednego koncertu? Pewnie jakby było lato, jakby było ciepło, to bym to zrobiła. Ale ja się teraz tak rozleniwiłam i ja kocham siedzieć w pokoju, oglądać telewizor. No i nie lubię przegapywać takich rzeczy, bo ja trochę żyję dla takich chwili. Ja kocham jeździć na koncerty, kocham muzykę na żywo. Z jednej strony doceniam, że już naprawdę widziałam dużo koncertów w tym roku, a z drugiej dzisiaj się widzę z Liv, jutro się widzę z dziewczynami, a gdzie jest czas dla mnie? Ja kiedyś nienawidziłam być sama, spędzać czasu sama, spędzać weekendów sama. Ja teraz kocham być sama. Kocham być sama, rozumiecie to?
No i nie wiem, czy wiecie, ale zaczęłam robić vlogmasy na TikToka, bo na YouTube'a ja bym... Po pierwsze czułabym za dużą presję, ja czasami mam tak, że na YouTube'a nie wiem, czy bym wyrobiła. To jest dla mnie takie dosyć duże. Na YouTubie myślę, że chciałam spróbować za rok. Chciałam się sprawdzić, czy będę w stanie robić coś tak regularnie. I zrobiłam debilizm z tymi vlogmasami, bo ja sobie nie przygotowałam nic przed. Ja miałam przerwę w toku chyba 2-3 tygodnie teraz, to nie malowałam się w ogóle i się tak odzwyczaiłam od tego. I zaplanowałam sobie tam rzeczy różne. Denerwuje mnie to, że nie zrobiłam, wiecie, nie zaczęłam na przykład 4 dni przed tego robić, bo dzisiaj jeszcze nie dodałam vlogmasa i jeszcze nic nie nakręciłam. Przez to, że ja dzisiaj zaspałam na terapię, nie wstałam wcześniej. Miałam taki fajny zaplanowany dzień i <laughs> zrobiłam nic. Ale za tydzień, jak wypali to, co mi się wydaje, że wypali, to będzie zajebisty content. Jesteśmy w Krakowie, spóźnione już 10 minut, ale nasz pociąg miał opóźnienie. I biegniemy na event. Malowałyśmy się w pociągu, oceniam ten makijaż nawet na okej. Tak, biegniemy i zaraz zobaczycie wszystkich. I serce. W trójkę się da. <laughs> Jak oceniacie evencik?
Na razie dopiero się nie zaczął, nie?
Jeszcze się nie zaczął, ale jest tu
Ale
Ale jest przepięknie,
przepięknie.
miejscowa jest cudowna.
prawda?
Ja się czuję, jakbym była w filmie Kevin sam w domu.
Ej, ja myślałam, że to jest łatwiejsze, kurwa, tylko piszę.
Ja sobie to samo.
No to właśnie ja chodzę tutaj i każdy mówi, że to jest trudne.
To jest trudne, bez kitu.
Dałeś zadanie jak Challenger Freeza.
Zrobiłam nam challengera wielkiego.
Pani, jesteśmy na jarmarku w Krakowie. Nie wiem, czy będziemy coś tu kupować. Chyba nie, jestem najedzona.
Ja na pewno nie, bo to są takie ceny, że mnie posra. Już wtedy sushi sobie wolę kupić.
Siostra reluje. Fajny dzień, tylko pogoda jest taka do dupy. Mam wrażenie, że mi się kolory nie wgrały do głowy po prostu. Patrysia, nowa piosenka 13 grudnia, Work Like a Dog.
Spotify.
<laughs> Day and night. Tu mamy pierożki za 42 zł. Przesada. Dzięki, że podchodzicie po zdjęcia. Jest mi mega miło. Przysięgam, miałam długi czas anxiety wychodząc do ludzi, a teraz I'm so happy.
Też jesteś z nami, to jest taki boost, confident boost.
Tak, jakbym nie była z nimi, to pewnie ja bym w ogóle nie przyszła na rynek <laughs> pewnie. To jest najlepszy starter pack do nuggetsów, tylko kwaśny, śmietanowy i sriracha mayo. I dostałam jednego nuggetsa więcej. Jak ktoś się ze mnie śmieje, że liczę nuggetsy, ale ja zawsze liczę nuggetsy. Wyglądam na ciebie jak pani Bulwa w tej fryzurze.
Jak to powiedziałaś?
<laughs> To jest moje full od siebie, jeśli chodzi o świąteczne ozdoby. Chciałam bardzo przyszykować swój pokój w ogóle, ale szkoda mi pieniędzy na to, żeby wydawać ozdoby, które będą tylko miesiąc, będą zbierać kurz, ja nie czuję tego, nie potrzebuję tego i wolę te pieniądze wydać na coś innego. Z jednej strony cały czas mam stres, że trzeba kupić wszystkim prezenty, z drugiej strony jest dużo akcji typu szlachetna paczka i w ogóle głośno, a ja znalazłam coś takiego mniej popularniejszego, ale to pokażę wam w kolejnym odcinku. Tak czy siak pamiętajcie, żeby karmić pieski na OLX.
A ja przychodzę z giftem małym dla Was. Miałam to już zrobić w listopadzie z okazji 10 tysięcy subskrypcji. Zaraz będzie 20 tysięcy i cały czas jestem w szoku. Jest to dla mnie najlepszy prezent, jaki mogłabym kiedykolwiek dostać. No ale w listopadzie było to, co było. <laughs> Trochę nie miałam głowy do niektórych rzeczy. Dwa filmiki temu zrobiłam takie baby rozdanie buldakowe i ja jestem debilem, jeśli chodzi o to rozdanie. I zapomniałam napisać o jednej ważnej rzeczy. Dlatego jeśli ktoś tam z Was pod tamtym filmikiem pisał o buldaku do mnie, to sprawdźcie może, czy ja nie odpowiedziałam Wam na Wasz komentarz, bo wybrałam trzy osoby, którym chcę wysłać buldaka, miało być dwie, ale było mi głupio, że wybieram tylko dwie, a tyle osób napisało. I dokupiłam jeszcze zwykłego buldaka. Napisałam trzy odpowiedzi każdej z tych osób na komentarz, żeby do mnie się zgłosiły na Instagramie i napisały. Na razie nie mam odzewu żadnego, chyba od 2 tygodni. Nie dziwię się, ja też nie sprawdzam swoich powiadomień z YouTube'a, więc po prostu jestem debilem. Coś te buldaki cały czas czekają, będą czekać. Te osoby może kiedyś sobie przypomną o tym. Jak nie, to najwyżej za jakiś czas wybiorę kogoś innego. Ale uczę się <laughs> cały czas na błędach. Nie chodziłam do szkoły dla influencerów, przepraszam bardzo. I teraz taki prezent ode mnie i od firmy Everywhere. I mam dla Was bluzę. Bluza uważam, że jest bardzo fajna. Na początku myślałam, którą Wam podarować, ale stwierdziłam, że to nie jest taka basic. Jest to rozmiar M. Mogłam najpierw wylosować zwycięzcę, a później zapytać się, jaki rozmiar chce. I ja tak myślę trochę na odwrót ze wszystkim, ale nieważne. Ważne, że coś tam, jakaś mała cząstka pracuje. Fajna oversize boxy i są takie dobermany. Ona jest kremowa. Mam ją dla kogoś z Was z okazji Mikołaja. Chociaż tak się mogę odwdzięczyć, choć obiecałam sobie, że będę cały czas się odwdzięczać Wam jakimiś pierdołami tego typu. <laughs> Bo naprawdę nie wiecie, ile szczęścia urodził we mnie ten YouTube i ile Wy mi dajecie. Co trzeba zrobić? Subskrybować mój kanał, obserwować mnie na drugiej aplikacji i najważniejsze, napiszcie mi w komentarzu swojego Instagrama, żebym mogła się zgłosić do wybranej osoby. I czego więcej chcielibyście zobaczyć na moim kanale w kolejnym roku. Ja się trochę nie nadaję też do takich rozdań, bo głupio mi jest zawsze losować kogoś i ja najchętniej to bym chciała rozdać 20 bluz, a nie jedną, ale dajcie mi czas. To tyle. Ten vlog też jest trochę krótki, ale wiecie co, przez to, że zaczęłam robić te vlogmasy na TikToka, to brakuje mi rąk. I ja H2O, wy chyba nie istniejecie. Gadam coś do telefonu i już mi głupio jest gadać do kamery, a nie dzieje się u mnie w życiu na tyle, żeby gadać tu i tu, ale w tym tygodniu dzieje się naprawdę coś fajnego, więc kolejny filmik będzie już znacznie fajniejszy. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Widzimy się za tydzień już.